Was dzisiaj, moi drodzy, z mojego ogrodu. Widzicie, już nawet taczka stoi przyszykowana, ale wam powiem numer w poniedziałek. Nie, z niedzieli na poniedziałek miałem Pietra. Jak nie wiem co, kurczę, godzina dwunasta, to już sześć stopni. I się cykałem, czy nie będzie przymrozku. A ja mam przecież jeszcze to, tu wszystko mi rośnie. W ziemi, bo to co w doniczkach, to tam powynosiłem. Co było możliwe. No nie, no jeszcze oczywiście daktylowiec stoi. Ale o daktylowcu będzie kiedy indziej. Słuchajcie, opowiadałem wam o Glaucjunie, opowiadałem o, wam o Balbisianie. Dzisiaj opowiem wam o moim Hajaray. Nie ma on w tej chwili takich pięknych przebarwień, jak miał latem, no ale lufę to on jeszcze ma ładny kolorek. No jest dzisiaj zachmurzony, nie? Bo to tak też nie widać. Słuchajcie, Hajaray. Mówi się, że matką jego była, że matką jest Sikkimensis, a ojcem Rajapuri. Tak ponoć jest. Wybarwienia ma po matce, a kształt liści i ogonków liściowych, że po ojcu. No teraz tego nie widać, jak słońce zaświeci. Słuchajcie, to spód jest aż taki czerwonawy. No już teraz mówię, są dni pochmurne, chłodno, już nie wybarwia się. Jeszcze te wybarwienia są, widzicie, na tych młodych liściach, na odrostach. Słuchajcie, kupiłem go dwudziestego stycznia z Oaza Palmy. Teraz zobaczcie sobie zdjęcie, jak wyglądał. Na następnym zdjęciu, słuchajcie, widzicie go po miesiącu i kolejne będzie za nim po dwóch miesiącach. Był malutki, prawda? Zobaczcie, jak jest teraz wielki. Nie wiem, naprawdę, nie mierzyłem go, a może nawet i za chwilę zmierzę, żeby z ciekawości zobaczyć, ile on ma wysokości. Słuchajcie, do, do, słuchajcie, do gruntu wsadziłem go w maju. Dałem mu pod spód yy, obornika bydlęcego, takiego swojskiego, jak ja to mówię, na spód. Później woreczek takiej ziemi, tej co wiecie, ja zawsze kupuję, muszę się tu dostać. A kurczę, bo ta juka mnie tu kuje w pupę. Dobra, mniejsza o to. No już jestem. I słuchajcie, no i I woreczek tam troszeczkę ziemi mu dałem też na, na ten obornik, żeby oczywiście korzenie nie leżały na bezpośrednio na tym oborniku. No i wsadziłem do tej ziemi, przysypałem. Ja mam zwykłą, kurde, zwykłą, najzwyklejszą ziemię, słuchajcie. Zobaczcie sobie, jaki jest tego, tego kamera nie odda, naprawdę. No to jest moja dłoń. No to w stosunku do mojej dłoni, tu zobaczcie, nawet nie jestem w stanie go objąć. Nawet na wysokości. No i co? I wypuścił mi, słuchajcie, takiego pięknego odrosta. Jest naprawdę ładny, duży. No i idą następne. No, na jednego to już mam, mam chętnego. Ech, moim zdaniem, jak do tej pory, bananek mi nie sprawia kłopotów żadnych. Przepięknie, słuchajcie, rośnie. Zobaczcie. No jest niezły, niezły z niego byczek. Przepięknie mi rośnie. No jak na banana, którego mam od, słuchajcie, od stycznia, no to jest pierwsza klasa, uważam. Zobaczcie na jego ogonki liściowe. Liść. Liście są dosyć twarde. Taki bar-, barwy takiej ciemnozielonej. Takie dosyć, dosyć sztywnawe, ale no przez to też troszeczkę i odporniejsze może na wiatr. Chociaż tam widzę, widzicie, jest w jednym miejscu przecięty. No ale Maurycy to jest sitko, nie? W stosunku do niego. No i jak wy widzicie, wychodzi to malówkę taki w takim kolorze, no i te przebarwienia. No jest przepięknym bananem, naprawdę przepięknym bananem. I słuchajcie, ja go wsadziłem w tym maju. Tak, no regularnie, jak wszystkie tutaj te moje bananki, podlewany był krystalonem czerwonym, bo ja czerwony daję. Raz, raz w tygodniu dam pomarańczowy, bo więcej potasu ma. No i on się tak prezentuje. Powiem Wam, że jak go tu wsadzałem, to nie myślałem to o tym, że on wypuści mi odrosty, że e, tak urośnie, że tak będzie się pięknie prezentował. Czy poleciłbym komuś tego banana? Moim zdaniem tak. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie z zimowaniem. Z tego, co czytałem trochę, no to, no to powinien spokojnie dać radę. Jak mamuśka, czyli Sikkimensis. Co doczytałem się, nie wiem, bo to, to trochę był, były starsze, starsze wiadomości, artykuły. No jeszcze, jeszcze nie ma nasion z, z, z tego bananowca, przeważnie odrosty są tylko.
Jeszcze ci, którzy mają, nie doczekali się nasion, czyli no, tak to widzicie wygląda. No to słuchajcie, żeby nie było, to go zmierzymy. To jest moja słynna dwumetrowa poziomica. Tu kładę sobie, widzicie, na ziemi. Opieram o listek, o, i do tego miejsca ma, widzicie, dwa metry. No czyli e, muszę, muszę teraz palcem sobie tu przytrzymam, tego nie zobaczycie. Przejadę wyżej i na podziałce jest, już patrzę do tego miejsca, to jest sześćdziesiąt centymetrów, czyli słuchajcie, ma dwa metry sześćdziesiąt centymetrów. No czyli moim zdaniem super. W najbliższych dniach zapowiadają, że ma być ciepło. Słuchajcie, u mnie ma być nawet dwadzieścia stopni. No to Wam powiem, że postanowiłem go jeszcze zostawić. Jeszcze go zostawić, niech będzie. Co w gruncie, to w gruncie, słuchajcie. No i trochę też mi zależy też na tych odrostach. E, e, szczerze myślałem oddzielić tego właśnie dużego odrosta. Tego widzicie, bo on jest naprawdę ładny. Ale chyba wezmę go, wykopię w całej kępie i tak będę starał się przetrzymać do wiosny. Wiosną jak się rozdziela, jednak one szybciej jest inny, inna już jest, inna jest już pogoda. Szybszy mają start. O, tu zobaczcie sobie, widać te przebarwienia tak pod światło. Przepięknie wyglądają. A w słońcu to jest bajeczka. I wracając do tego tematu, słuchajcie, no i, i wiosną porozdzielam. Może, może te odrosty, które są właśnie tutaj, taki, zobaczcie. O, jaki to już jest, idzie, wychodzi listek. Podejrzewam, że gdyby było ciepło, to by one śmigły. No nie wiem, czy mi w szklarni czasami nie śmigną. Okaże się. I wiosną rozdzielę i jednego sobie na pewno zostawię. Jeden pójdzie na prezent. No w końcu ja też prezenty dostaję. No muszę się rewanżować. A wiem, że ta osoba nie ma takiego. To będzie mieć. No. Na mnie szata. <laughs> Słuchajcie, no. Także wracając do tego bananka, ja z niego jestem naprawdę zadowolony. Polecam, polecam do uprawy, bo moim zdaniem jest bardzo łatwy w uprawie. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczyska, do następnego razu. Trzymajcie się.